O ciepłym powiewie epoki schyłku. Otóż, wiedziona taką niesprecyzowaną tęsknotą, w doborowym towarzystwie zawitałam do sklepu, w którym kwitło konsumpcyjne życie. No jakiś czas temu jeszcze kwitło. To taki większy sklep na rubieży wprawdzie, ale w centrum miasta. Pulsujący pragnieniami, pożądaniami, a dziś, wymijając zgrabnie coraz mniej kuszące półki, wymieniłyśmy z panią U kilka wiekopomnych uwag.
Czy widzimy schyłek w sklepach?
Oczywiście niedobory są widoczne na każdym kroku, szczególnie w butach rozmiaru 39.
Czy to jest smutne?
Tak dojmujące. Dojmujące, ponieważ wiesz, że pewien czas się kończy nieuchronnie. Czas dobrobytu, plątania się po sklepach, rozpylanych zapachów, zachęcających ekspedientów. <laughs> Niestety, niestety, teraz będziemy się bić o buty.
I bitwy o buty oczywiście nie stoczyłyśmy z nikim, żadnej bitwy o nic. Z tymi butami to może dlatego, że po okresie ewidentnego prosperity ostatnich czasów mamy w swoich szafach wystarczająco dużo butów, żeby przechodzić kilka sezonów, będąc może mniej trendy, ale za to mając ciepłe stopy. Ale to nie wyczerpało tego tematu, nie uleczyło specyficznego schyłkowego niepokoju, który czuję i dlatego, znalazłszy się w towarzystwie mojej mamy oraz pani E, nie omieszkałam zagaić.
Czy ten świat teraz, co my go oglądamy, to jest koniec cywilizacji?
Nie.
Dobrze. A nie masz wrażenia, że jednak jest taki schyłek?
Że schyłek, tak, to znaczy ja uważam, że jest koniec czegoś jednego, czegoś konkretnego. I tak, uważam, że jest koniec, ale ja tak uważam, dlatego że ja jestem stara.
Nie rób mi tego. To ja też jestem stara w takim razie.
Nie. Ty to nie, a broń cię Boże. Ty jesteś nieprzyzwoicie młoda.
Mamo.
No.
A teraz ty mi powiedz szybko, czy to jest koniec cywilizacji, czy nie?
Nie, to jest zakręt. Moim zdaniem to jest zakręt cywilizacji. Będziemy skręcać i będziemy iść w inną stronę, bo musimy, bo nas do tego zmusi środowisko zewnętrzne. W jakikolwiek sposób je rozumiemy. Ono nas zmusi do tego, żebyśmy zakręcali i szli troszkę inną drogą niż do tej pory. Bośmy się rozpędzili za bardzo jako cywilizacja.
A kiedy jest tak?
Nie patrząc na konsekwencje tego, co się dzieje, jak coś takiego robimy. Dlatego musimy się teraz przystopować, zakręcić i coś zrobić.
Ty patrz, masz optymistki w towarzystwie.
A patrzę na tą jesień i mi się wydaje, że to koniec świata właśnie.
A skąd?
A nie, jesień jest piękna i optymistyczna.
Jesień jest... No.
Ach, jest cudowna. Nie no, dopiero to jest sprawa.
Bo świat też cały czas robi takie kółko, prawda?
Drogie panie.
Wiosna, jesień, lato, zima, prawda? Kółko. I my też takie kółko będziemy musieli zrobić jako cywilizacja. Nie mamy innego wyjścia.
Optymistycznie.
Tak.
Dobrze.
Ależ jesień jest piękna i optymistyczna i warto to zastosować jako takie zalecenie. Jesień piękna i optymistyczna. Można by pielęgnować takie poczucie jesieni. Tylko i wyłącznie tak, bo skutki uboczne przeżywania tej pory roku w oparach, nieopanowanej melancholii mogą być ograniczające. Taka melancholia czasem jest jak cieniutka mgła unosząca się nad wszystkim, na czym się oko zawiesi. I to wtedy nie wygląda realistycznie. Albo jest jak smog spowijający ciasną głowę. No i według mnie i według pani U, jesień Anno Domini 2022 ma posmak epoki schyłku albo ciepły powiew epoki schyłku, to tak bardziej przytulnie. Choć jeszcze w ziemi przecież drzemie ciepło rozgrzanego lata, właściwie przegrzanego lata, ale w powietrzu unosi się taki delikatnie duszący pył, taki ściskający gardło, osadzający się na języku, a czasem wpadający do oka, które będzie łzawić. No i ustalmy teraz, że nie będą to łzy smutku za półkami pełnymi butów rozmaitych, ale łzy nienachalnej radości. Radości z tego, że przed nami etap sensowniejszego poukładania wszystkiego, tak zupełnie po nowemu. Ekscytacja po prostu. O, według mojej mamy, zgodna z cyklem. Cóż, będzie pięknie i dobrze, bo nie pięknie to już było.
I jak wiadomo, do ciepłego powiewu epoki schyłku pasuje czarna kawa, <laughs> więc można postawić mi kawę. Link w opisie. Dziękuję bardzo. Miłka Malzahn.